Siemanko, z tej strony Fanmilek. Ogólnie to zapytałem się was wczoraj na karcie społeczności, czy chcielibyście dzisiaj dwa filmy, no i chcieliście, także witam was już w drugim filmie w dzisiejszym dniu. Zanim jeszcze przejdziemy do głównego tematu tego odcinka, chciałbym was zachęcić do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów oraz jeżeli napiszecie w komentarzach hashtag wypadek, no to po prostu przypnę wam serduszko. Dodatkowo warto dodać, że ten odcinek powstaje dzięki Frekliemu, który podesłał mi nagranie, które będziemy sobie dzisiaj omawiać, także dziękuję mu. No i co, myślę, że możemy już przejść do omawiania owego nagrania. Także owe nagranie jest tak naprawdę TikTokiem, na którym widzimy nietypową sytuację. Na samym początku widzimy Mercedesa Friza, a później samochód Wersow, który stoi gdzieś na poboczu, przed nią jest inny samochód, no i są tam również jakieś służby ratunkowe czy porządkowe. Nie ukrywajmy, że wygląda to bardzo dziwnie, wygląda to jak jakiś wypadek, chociaż jeżeli bardziej zanalizujemy to nagranie, no to zobaczymy, że nie leżą tam żadne części dookoła, no a z pewnością jeżeli to byłby poważny wypadek samochodowy, no to byłoby coś tam uszkodzone, także moim zdaniem Wersow miała po prostu jakąś zwykłą kolizję. W momencie, kiedy to nagrywam, Wersow nie wydała jeszcze oficjalnego oświadczenia o tym, co się stało i w sumie nie wiem, czy w ogóle wyda, aczkolwiek moim zdaniem jest to po prostu zwykła jakaś stłuczka, no wiecie, takie się po prostu zdarzają. Możecie oczywiście napisać w komentarzach, czy waszym zdaniem też to jest stłuczka, a może jest to jakaś ustawka. Ponadto jak jeszcze teraz oglądam to nagranie, no to przed tym właśnie samochodem Wersow stoi jakiś inny samochód, za którym stoi ktoś w kamizelce odblaskowej, więc bardzo możliwe, że jest to któraś właśnie z ofiar tej stłuczki. A co ciekawe, obok samochodu Wersow stoi jakaś, a w zasadzie kuca jakaś osoba w białej koszulce, no i najprawdopodobniej jest to Friz. No i moim zdaniem zgadzałoby się to z tym, że jego samochód stoi jakby niedaleko. Czyli po prostu Wersow miała ową kolizję, zadzwoniła do Friza, on przyjechał, zaparkował jak najbliżej się dało, no i poszedł na całe miejsce zdarzenia, żeby ogarnąć, co tam się w ogóle stało. W tym odcinku to by było już na tyle, koniecznie napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza teoria na ten temat, co tam się mogło stać, aczkolwiek na pewno możemy być spokojni, że nic nikomu się poważnego nie stało. Widzimy się już w kolejnym odcinku, do następnego, no i siema!